Skurwysynu. Matka mówiła mi, że ma potencjał i po czterech latach na tych, którzy wcześniej się śmiali, dzisiaj tu zrobię atak, latam po pętlach, daję im po bębnach, to dla wszystkich skurwysynów, którzy do dziś nie wierzyli w mój potencjał, nie. Chodzę na rejkach, nie biegam na rzęsach, ale wiesz, na bitach jak konar, czuję, że to mnie wciąż napędza, nie. Chodzę w koronie, tym bardziej cierniowej, pierdolę, zjebałem tyle spraw, że nie chcę być zwany idolem. Zagrałem kilka koncertów i średnio to wygląda, daruj wódka, bro, wódka i żyganie do pisuaru. Odkąd zacząłeś kojarzyć mnie, oni wciskają propsy mi, mój rap sam się broni, nie potrzebuję promocji. Miałem wiele problemów, już wtedy spuszczałem głowę na łogi, czy zryta bania, czy jakieś sprawy sercowe. Dziś wracam i robię to, a ty robisz za ciotę, nie pozwolę więcej robić serca tarczy do lotek. Chciałeś, ty chciałeś to zobaczyć i chciałeś to usłyszeć i miałeś wielką wiarę, że oszczędzę twą dzielnicę. Chciałeś to zobaczyć i chciałeś to usłyszeć i miałeś wielką wiarę, że oszczędzę twą dzielnicę. Po czterech latach pierdolenia tu zgubiłeś tożsamość, zobacz gdzie ja jestem, gdzie ty jesteś, to nie to samo. I pięć moim fanom i pięć mojej grupy, ty chcesz mieć tak samo, to nie siedź na dupie ziom. Dłużej nie nudzę, obudzę tą burzę, poruszę ten wózek na luzie, na dłużej stanę na górze, jak stopą na murze. Albo pójdziesz ze mną, albo tu zostaniesz, albo ty lubisz świat, albo świat dobiegałem. Nagle teraz jestem spoko, szczerze, to chuj ci w dumę, bo pamiętam co mówiłeś, jak nagrałem pierwszy numer. Powiedziałem już na pompuj po numerze mnie rozpozna. Zjadam twoich idoli, niech usłyszy cała Polska. Zachodni wiatr wieje, ja nie mówię, że nie wiatr, bo zachodni wiatr wieje, odkąd tworzę go ja. Ważę siedemdziesiąt kilo i kręci mnie smak zdobyczy. Jestem pierwszym kurwa kotem nie chodzącym na tej smyczy. Chciałeś, ty chciałeś to zobaczyć i chciałeś to usłyszeć i miałeś wielką wiarę, że oszczędzę twą dzielnicę. Chciałeś to zobaczyć i chciałeś to usłyszeć i miałeś wielką wiarę, że oszczędzę twą dzielnicę.